Zjesz coś?
Dam się chleb z masłem i trochę dżemu. A możesz mi polać zyby?
Co? Masło z czym? Jakim dżemem? Co za czary? Muszę sprawdzić w tłumaczu. Ona chce chleb z masłem i trochę dżemu? I jeszcze coś o łyżce. No weź się ogarnij, Marycha. Mów po polsku.
Nie rozumiem jedną kastynu. Ja jestem czeska.
Nie jesteś żadną Czeszką, tylko z Sosnowca.
Podywaj się. To tam, jak klaśny ptak, nie holub, nie poślaska.
Halo, przepraszam pani dziwna. Co znowu? Cholub, ptak, wlok, co? Ona się pyta, czy gołąb, czy jaskółka. No przecież normalny, że Sherlock Holmes. Czeski. Ludzie, ona serio przestała mówić po polsku.
Ja jestem czeska.
Zostawcie lajka, jak mam ją walnąć, żeby znowu jej przeszło.
Dasz mi trochę czekoladu? Rada, nie mam. Ja mam radę czekoladu.
Nie wiem, co mówisz, ale brzmi, jakbyś chciała czekoladę, więc masz.
I tutaj nasze uczestniczki postanowiły, że innego razu nagrają część drugą, bo im się już nie chce, więc wyczekujcie.